Ne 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 ne.
Witajcie kochani bardzo serdecznie w kolejnej recenzji komiksowej na ziemniaczanym polu komisarza Seva i kolejnym wyjątkowym spotkaniu. I dzisiaj mówię to z pełną odpowiedzialnością, ponieważ rozpoczynamy naszą kolejną przygodę z serią komiksową The High Republic. Jako że druga faza całego projektu się rozpoczęła, to również główna seria komiksowa, można powiedzieć, zeruje się i zaczyna się od początku w innym okresie czasowym. Co jest jednak niezwykle ważne, twórcy pozostają praktycznie bez, bez zmian, bo na chwilę obecną Komiks jest pisany przez Cavena Scotta, czyli tego samego scenarzystę co w poprzedniej serii The High Republic, jak i również za rysunki jest odpowiedzialny Ario Anindito, czyli jeden z najbardziej pozytywnych aspektów pierwszej fazy The High Republic, powraca nam również teraz w tej nowej serii związanej z drugą fazą. I sam komiks e, oczywiście jest początkiem, jest rozpoczęciem całej naszej historii e, i skupia się na postaci Wildara Maka, e, którego możemy rozpoznać na e, okładce, którego już widzieliśmy wcześniej w zapowiedziach, który jednocześnie dla, e, może być atrakcyjny dla fanów starego kanonu, ponieważ jest on Kifarem, czyli pochodzi z tej samej rasy, której Queen, z której pochodził Quinlan Vos. No i w tym komiksie widzimy, że na początku jakby punktem wyjścia jest jego, podróż, jego podróż na Jettę, gdzie próbuje on odnaleźć samego siebie. A ponieważ na samym początku widzimy jego wspomnienia z przeszłości, kiedy był małym dzieckiem, e, przeżył masakrę swojego plemienia, rodziny, rodu e, i teraz próbuje w pewien sposób odnaleźć siebie. Przybywa na Jettę, żeby e, znaleźć swój sens jestestwa. Jednocześnie na samym początku spotyka niejaką Matt Catley, e, padawankę, która jest w pewien sposób e, jego towarzyszką, czy też przewodniczką po skomplikowanym świecie Jetty. Nasza dwójka na samym początku otrzymuje, nagle dostają zadanie z badania kradzieży jednego z artefaktów z lokalnej świątyni. No i w trakcie tego badania natrafiają na pewn- postać pewnego, ja to nazwę elfickiego łotrzyka, który em, w pewnym momencie konfrontuje się z naszym makiem i teoretycznie zabija go. Mówię teoretycznie, bo oczywiście no, doskonale wiemy, że on powróci, musi być, pojawiać się w kolejnych zeszytach, ale to będzie nasza, zakładam, główna trójka, która będzie ciągnęła się przez całą serię komiksową. I nie mówię tutaj zbyt wiele o fabule, ponieważ komiks ten nie stoi do końca fabułą. Oczywiście mamy plot twist na końcu, Mak teoretycznie umiera, widzimy, że nasz elf e, może stanąć na równi z rycerzem Jedi, e, posługuje się mocą, jest wyszkolonym złodziejem, e, bo widzimy go dwa razy w trakcie kradzieży i to będzie oczywiście w jakiś sposób kontynuowane. Jednak co jest niezwykle ważne, komiks ten niesamowicie rozbudowuje nam świat Jetty. A planeta, która po raz pierwszy pojawiła się w, oczywiście w Łotrze jeden, w tym przypadku, w tym miejscu jest niesamowita dla mnie, ponieważ jest to aspekt, który bardzo w nowym kanonie mi się zawsze podobał, mianowicie nie ma po prostu Jedi i Sithów, tylko jest tysiące różnych wierzeń, wyznań, religii, sekt i tak dalej, które patrzą inaczej na moc. I przez większość tego zeszytu widzimy, jak funkcjonuje sama Jetta. Wiemy, że dowiadujemy się, że Jedi kiedyś, powiedzmy, kontrolowali w jakiś sposób planetę, ale z czasem stracili tą pozycję, przez co teraz jest to, no nie wiem, próbując znaleźć porównanie do naszej planety, jest to pewnego rodzaju Jerozolima związana z mocą, Gala- Jerozolima, powiedzmy, galaktyki, gdzie przeplatają się różne religie, wierzenia. No i mamy tutaj na przykład e, stowarzyszenie, organizację Con- e, Conve- Convocation, która jest pewnego rodzaju e, społecznością, forum, gdzie dyskutują czy próbują zrozumieć się nawzajem różnego wyzwania, wyznania i religie. Mamy między innymi em, wspominkę o tym, że, co będzie pewnie wyjaśniane w innych książkach, że Mak miał pierwotnie udać się na Togruta Frontline, czyli zakładam, że mamy tutaj pewnego rodzaju e, konflikt między Republiką a Togrutanami, którzy już w pierwszej fazie The High Republic byli mm, no, lekkimi sojusznikami, można w pewien, w ten sposób nazwać. I cały ten komiks właśnie na tym się opiera, a na pewnego rodzaju budowaniu świata, ale też zarysowaniu tych naszych postaci, bo mamy Maka, który jest mrukliwym e, kolesiem z lekkim P T S D, co widzimy w trakcie tego komiksu. Mamy e, Matę, która jest no, rozgadaną padawanką, która próbuje e, zadowolić jakby wszystkich, być taka pokojowa i tak dalej. No i mamy tego naszego elfickiego łotrzyka, który, no dosłownie elficki łotrzyk to jest najlepsze określenie, jakie mogę znaleźć na niego, więc rysunkowo oczywiście jest na rewelacyjnym poziomie, fabularnie przedstawienie świata i naszych bohaterów jest dobrze zbalansowane, więc naprawdę, naprawdę z niecierpliwością czekam na więcej, szczególnie że mamy tutaj e, motyw przeszłości Maka, która się będzie w pewien sposób pojawiała. Naprawdę ciężko mi wytrzymać na następny zeszyt. Co jest jednak niezwykle ważne, poza tą historią, powiedzmy, bazową, dostajemy krótką historię Peace and Unity, która prezentuje nam postać Olivii Zeveron, to jest nasza padawanka, która prawdopodobnie służy pod e, mistrzem Lebonem, e, mistrz, albo mistrzynią Lebon, ciężko jest mi stwierdzić, ponieważ e, sama mistrzyni wygląda jak lew, e, czy tam tygrys powiedzmy, więc nie jestem w stanie określić płci, ale co jest niezwykle ważne, mamy powiedzmy pokazanie właśnie tego convocation, czyli tego stowarzyszenia różnych religii, e, różnych sekt, które patrzą na moc w różny sposób i widzimy, jak em, podczas jednego z takich spotkań dochodzi do pewnego rodzaju konfliktu, który zostaje powstrzymany przez Oliwię. Sam komiks, zakładam, będzie miał większe reperkusje w innych tom, w innych źródłach, ponieważ pojawia nam się e, Radikar Dobbs, e, czyli tak zwany Sunshine, który już e, pojawia nam się w książce Path of the Sea, o Path of Deceit. Um, I mamy tutaj po prostu pokazanie, jak napięta, czy jak skomplikowana może być sytuacja w Jecie, jak i również Olivia Zeveron, zakładam, pojawia się w pierwszej e, dorosłej książce drugiej fazy The High Republic. Tak mi się wydaje, patrząc na to, jak jest zaprezentowana w komiksie, jak wygląda na okładce książki. Więc generalnie to jest taki dodatek, który właśnie rozbudowuje ten świat i pod tym względem em, zeszyt ten pierwszy The High Republic działa świetnie właśnie, żeby pokazać nie nawet całą galaktykę w pewien sposób, tylko skupić się na tym aspekcie mocy. Wiemy, że za jakiś czas dostaniemy słuchowisko Battle of Jedha, która będzie pewnie skupiała się wokół całej tej napiętej sytuacji między różnego rodzaju religiami, e, więc e, Jetta będzie odgrywała duże znaczenie w całej tej drugiej fazie, cieszy mnie to niezmiernie i aspekt tej multireligijności galaktyki to jest coś, na co czekałem z niecierpliwością i na chwilę obecną jest to um, wątek, który, na który najbardziej czekam z całości. Tak więc dziękuję Wam bardzo serdecznie, moi drodzy, i z niecierpliwością czekam na nasze kolejne spotkanie w ramach The High Republic, a standardowo na koniec przypominam, że jeżeli podoba Wam się to, co robię na kanale, czy też w tym <laughs> materiale, możecie wesprzeć moją działalność, wstawiając mi wirtualną kawę, do której link znajdziecie w opisie. Jeszcze raz wielkie dzięki, do zobaczenia wkrótce w następnych materiałach i jak zawsze niech moc będzie z Wami. Na razie, cześć!